Siema, witam was na nowym filmie, proszę was o zostawienie łapki w górę oraz suba z dzwonem, proszę jakiś komentarz też napisać, podbić film. No i chcę was zaprosić na mój serwer Haze Roleplay, linka macie w opisie. No i również chcę wam powiedzieć, że mój znajomy otwiera serwer przy współpracy właśnie z moim serwerem Haze Roleplay. Jest to Flash RP, do którego linka również znajdziecie w opisie. Jestem tam takim współwłaścicielem. Będzie to serwer WL OFF, czyli dostępny dla każdego. On sobie będzie prowadził ten serwer, ja tam będę coś pomagał. Pewno powrócą również filmy z WL Offów z tego serwera, no ale głównie dalej zostaję przy swoim projekcie w swoim 100%, czyli Haze Roleplay. Po prostu uznałem, że mu pomogę, no i tyle, linka macie w opisie. A teraz zapraszam do oglądania filmu. Siemano widzowie, witam was na Fivemie, Jest godzina 16:20. Jak widzicie, jesteśmy tutaj, Haze Roleplay, bardzo fajny serwer. Jest to mój serwer, dlatego sobie dzisiaj tutaj pogramy. No i w ogóle muszę z wami, widzowie, dzisiaj pogadać. Znaczy w sumie się was zapytać. Ja wam dam przykład, widzowie. Dzisiaj jest godzina... Jest 28 października, godzina 16:23. Jest tak ciemno jak w dupie. W ogóle ostatnimi czasy jest tak strasznie szybko ciemno. Wy też czujecie taki zmęczony mood, takie w ogóle brak chęci do życia. Dosłownie cały dzień dzisiaj siedziałem i grałem w Lola. Widzowie, jestem skończony, mam depresję. No chyba, widzowie, że wy też tak macie, no to nie jestem skończony. Po prostu taki jest dziwny okres, możecie napisać w komentarzu. Ale naprawdę mega dziwne, mega dziwne. Nawet rok temu się tak nie czułem, nie wiem, co się stanęło się w tym roku się. No ale jest tragedia, jest tragedia. Jestem taki zmęczony w ogóle, chodzę cały czas, a nic nie robię takiego. Dzisiaj spektujemy graczy, ta mega oryginalny content. O dziwo wam ten content się podoba, bo oglądacie bardzo długo te filmy. Z 10 minut to 6 minut jest przeważnie oglądane. Podoba mi się to. Oglądajcie to, lajkujcie, subujcie, komentujcie. No i tyle, możemy się nawet dotykać. Tyle, a tutaj sprawdzamy teraz na przykład Sad Ita.
Gangster, no jak on się nazywa?
Który? Valentino?
Ten w okularach, no Valentino, ta. No bo miałem tego, miałem DL zamiast Driveline i miałem J Water Battle, nie?
A czemu JW?
Bo mi się nie mieściło. I kazał mi dać sobie JW i żeby było pełna nazwa Driveline, nie?
No.
To robię tak samo.
Dobra, a to ciebie kto jakiś gang szuka?
Oho.
Ten człowiek jesteś?
No ja mam wyrok śmierci na sobie.
Oho!
Poczekaj chwilę.
To od kogo ty odeszłeś? Od takiego gangu? Chcą tak rozjebać.
Od żadnego.
To co ty zrobiłeś, chłopie?
Mega, mega tutaj jakieś rzeczy IC na szepcie sobie gadają, mega dziwne.
Będę skakał.
Okej, spoko.
Skoczyłem.
Ten chłop jest poszukiwany, ukrywa się na driveline'ie. Nie róbcie metagamingu, nie bierzcie z mojego filmu tego chłopa. Nie porywajcie go, nie zabijajcie biednego gośćka. Nie róbcie metagamingu, tam nikogo nie było. Wytnę to z filmu, 100%, 100%. Ja czasem mówię, jakbym był jakimś kurde robotem AI, nie? Dobra, lecimy dalej. Filter, Boże. Dołączyli ostatnio. Okej. Nic specjalnego.
Ewentualnie. O, mogę.
A ten tu co robi? Zaciera silnik, gościu!
Kurwa, czekaj, bo za dużo zlazłem.
Zaciera silnik, widzicie, co on robi, widzowie? Drze tego ryja tym brabusem, nie wytrzymam psychicznie. Słodkie chwile nie biorą się znikąd, zjedz je na UW Cafe, LSPD mają, LSC mają taniej. Okej, podoba mi się to. O, kasyno.
Masz ziel. Ty to ja jeszcze raz kręcę zaraz, bo to się opłaca.
Czy nie można drugi raz? Raz można, no.
Aha.
O mu farmazona wkleił, jak nie można drugi raz? Można, co 24 godziny.
Dzięki.
Ogólnie no to kasyno oddaje w taki sposób, widzowie, że idziecie sobie zakręcić na przykład za 2,5 koła. No i bardzo, bardzo często leci z tego nawet 20 albo 15, więc możecie sobie szybki Aha. Więc możecie sobie szybki po prostu profit z tego zrobić. O, mamy tutaj dwóch graczy. Jeden wygląda jak pół troll, a drugi jak nie troll. Jadą, nie odzywają się do siebie. Możliwy metagaming tutaj. Albo po prostu nic nie mówią. Czy miał szybką wysiadkę? Ty no, oni jakby ze sobą w ogóle nie rozmawiają, nie? Zapytamy się go tak. 3, 1, 1. Co tak cicho u was? Metagaming? <laughs> Ciekawe, czy nagle zacznie gadać. <laughs> Ty.
Ej, kurwa.
Co ty Ja ci odbiorę.
No bo kurwa, możesz mnie nadwieźć, jak chcesz.
Dobra, nie.
Gdzie cię
Dobra. Napiszę mu. Dobra, nie będę go banował, nie walcie mety, debil. Elo.
Chodź, chcesz na giełdę?
Boże, no przecież to widzowie łatwo widać, jakby to był normalny admin, to by was pewnie zbanował, ale ja was kocham, widzowie grający na tym serwerze. 193 osoby, zajebiście. <laughs> Więc nie róbcie tak, nie róbcie tak, widzowie. Pan Sako na taksówce goni go Porsche. O, Porsche go przestało gonić, spoko. Dzięki mordzia z Porsche, przed chwilą go spektowaliśmy, a nie wiem co robił.
Czy mogę panu pomóc?
Oho.
Nic, nic, ja sobie go przyjechałem.
O, to fajnie, to już chyba... O, jednak jest okej. Szybki wóz, co?
Się holcinę zrobiłem do tego.
Tak, żeby się postało.
Ta.
Dobra, odholuj.
<laughs> Ale go zbejtował. Ogólnie on nie wykonuje animacji odholowywania, ale chciał go zbejtować, wiecie, zrage-baitować pana Niezła afera. Mega zabawne. Normalnie koń się uśmiał. Mega zabawny tamten gracz z Driveline'a. Gabri, Gabri.
Jak mu się będzie nudziło, to zaraz idzie spać i potem będzie shoutout.
Shoutout. Nie wiem, kto mówi shoutout, ale shoutout. On wywalił to, czy to był desek? Nie, to był desek. A tu co?
A to wiem, no. <laughs>
Policjanci mają jakieś spotkanko.
O, proszę.
Jo, zupę piję.
Louis Dave ze służby, Leo McDonald, Willis Brooks.
Albert Kaktashi.
Mnie nie ma
Zaraz schodzę, człowieku.
Mnie nie ma, mnie nie ma.
No jak cię nie ma, człowieku?
Mnie też nie ma.
Teraz cię nie ma.
Nie ma.
Willis Brooks, Leo McDonald,
Ej, kurwa, 131 osób tu jest zatrudnionych, a tu jest cały czas te same twarze.
No ogólnie w policji jest ponad 130 osób zatrudnionych. Ogólnie strasznie dużo piedików na serwerze, widzowie. Bo teraz jest na przykład 6. No ale ogólnie jak jest normalna godzina, a nie godzina 16:30, kiedy ja to nagrywam, i jeszcze w ogóle w tygodniu, no to potrafi być nawet 30 policjantów, nie? Więc policja działa bardzo, bardzo fajnie, mi się podoba. Daję lajka. Czasem mają jakieś odchyły psychiczne i jest afera crimowo-policyjna. No ale co poradzisz, takie życie. Ale jeszcze w sumie a propos afery crimowo-policyjnej, to was trzeba nauczyć, bo ja nie wiem, czy aktualnie takie społeczniactwo... O, piszą mi na Messengerze. Czy takie społeczniactwo się stało na fivemie? Co tu się stało się? Normalnie ludzie się cały czas zgłaszają, zamiast cokolwiek rozwiązać i C. Idzie z jakąś byle gównianą sprawą, jakiś mental na ten rządowy. Wyjdźcie na dwór, widzowie. Po prostu to jest gra, w którą się macie bawić, a nie się zgłaszać. Confident RP gracie tutaj niektórzy. Nie róbcie tak, nie róbcie tak. I na wielu serwerach też tak jest, że ludzie po prostu idą się rozwalić za małe błahostki, nie wiem, że ktoś wyjdzie przy nich, nie wiem, raz z roli, dwa razy z roli, już zepsuł im imersję mega. No, nie miejcie kija w dupie. Grajcie, kochajcie się, no i tyle. Idziemy dalej. Pan Jajek 002.
Cześć.
Siema, co tam?
Plasterek mechanikową.
Nakleja plasterek z pistoletem K2.
Mm, mm, mm.
Okej, spoko. No medycy jakoś tam żyją.
Trzymaj.
Jeden medyk. Widzowie chcecie, to jak chcecie sobie pograć medyka, to jest serio fajny zarząd, fajnie urozmaicają wam jakimiś, wiecie, bonusami w gierce. Różne eventy na tym IMS-ie, żeby po prostu IMS też grał, bo IMS aktualnie no ciężko. Więc jak chcecie, to zachęcam, zachęcam. Czy serio on jest na awku?
LSC to daj sobie driveline i zamiast żółtego to daj
Jak ogląda to ktoś z zarządu Driveline'a, ten pan SSN 3264 Sand Eater nabija sobie godzinki. Trzeba mu dać kika. 371. Gdzie to jest kik, ty? Zgubiłem kika. Fajne nabijanie godzinek, gościu.
F.
Trzeba pilnować, nie, trzeba pilnować, widzowie, takich rzeczy, no bo tutaj tak nie może być. Muszą tutaj grać roleplay, roleplay, a nie AFK RP. AFK RP to na strefie AFK. A tu co? O. Co tu się dzieje?
Co robisz?
Wziąłem sobie.
Nie uduś się.
Posłuchamy sobie, co oni mają do powiedzenia.
Nie.
Może jakaś WZR-ka tu będzie? Cokolwiek.
On powiem się, że go gonimy, nie? Frajer. Jak zawsze.
Na pewno.
Właśnie nie rozumiem ludzi, którzy ciągle... O Jezu, znowu auto rozwalone.
No i drzwi odwalił. Ja.
Są familisy. Familisy też spoko grają.
Dobra. Raz trzymaj się. Spokojnie, spokojnie. Ja wychodzę. Teraz jedziemy na ten.
A, widzowie, ogólnie jeżeli gracie sobie crime, w sumie chcecie grać crime na naszym serwerze, no to macie jeszcze dwie organizacje wolne, więc jak chcecie, to możecie napisać podanie na Discordzie crime'u. Mega fajnie, na pewno przyjmiemy jakieś nowe twarze aktywne, które będą chciały tutaj grać u nas. No i ogólnie crime bardzo, bardzo fajnie ogólnie się dzieje moim zdaniem. Fajnie sobie ludzie grają. Tutaj drugsy jakieś chyba są robione, jak mi się wydaje. Ta, bo to... Co to są? To są Aztecy? Co? Nie wiem co to, jakaś chyba organizacja. No ale robią sobie dragsy, tam się pali, wiadomo. Tu ktoś przyjechał. A to od nich. No co widzowie, dzisiaj cisza, jakieś tam warne kiki, Bóg wie co to tam było. Wbijajcie na serwer, no i to na tyle. Trzymajcie się, papa.